W dniach 24-25 listopada 2023 roku na Stadionie Narodowym odbyła się druga edycja Forum Finansów i Inwestycji, imprezy organizowanej przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. Ponieważ byłem na pierwszej imprezie tego typu, która miała miejsce w styczniu 2020 roku i bardzo przypadła mi ona do gustu, nie miałem oporów, żeby zapisać się na edycję drugą. Tym bardziej, że impreza jest profesjonalnie zorganizowana, bezpłatna, a jednocześnie naszpikowana ogromną ilością prelekcji oraz dyskusji panelowych, które w znacznej większości są bardzo merytoryczne. W tym roku pośród wystawców najbardziej dopisały domy maklerskie, których był praktycznie komplet. Nie zabrakło dużych spółek giełdowych, takich jak choćby Orlen, KGHM, GPW czy Eurocash SA. Z branży metali szlachetnych obecne były także notowane na giełdzie Mennica Polska i Mennica Skarbowa, a dodatkowo doskonale nam znane firmy takie jak Szlachetne Inwestycje oraz Mennica Kapitałowa. Na ich stoiskach można było obejrzeć szeroki wybór monet i sztabek od najzwyklejszego bulionu począwszy, kończąc na monetach super premium. Oprócz tego było sporo firm szeroko rozumianego doradztwa finansowego związanych z inwestowaniem w nieruchomości, a także stoiska księgarni, gdzie można było nabyć lektury związane z inwestowaniem. Pośród prelegentów niewątpliwymi gwiazdami było dwóch największych polskich influencerów finansowych. W piątek występował Michał Szafrański, a w sobotę Marcin Iwuć. Na ich wykładach sale pękały w szwach. W ogóle frekwencja dopisała, szczególnie w sobotę, kiedy na każdej z trzech sal wykładowych, na których prelekcje odbywały się równolegle, był praktycznie komplet widzów. Przez całą imprezę przewinęło się prawie 4000 osób. Z trochę mniej znanych, ale na pewno nie mniej merytorycznych osób można wymienić panią Dorotę Sierakowską, która jest analitykiem rynków surowcowych i która miała aż dwa bardzo ciekawe wykłady, czy pana Mateusza Muchę z Beta ETF, który jest osobą zarządzającą ETF-ami tej firmy notowanymi na naszej giełdzie papierów wartościowych. Osoby te są nie tylko ekspertami w swojej dziedzinie, ale jednocześnie bardzo sympatycznymi ludźmi, którzy oprócz wygłoszonych prelekcji z chęcią i cierpliwie rozmawiali z uczestnikami, dzieląc się z nimi swoją wiedzą. Z panią Sierakowską razem z innym youtuberem Mariolo, którego tutaj pozdrawiam, mieliśmy okazję odbyć ciekawą rozmowę na temat sytuacji i perspektywach na rynku platynowców. Natomiast z panem Mateuszem Muchą rozmowa dotyczyła oczywiście ETF-ów, a jednocześnie miałem okazję podziękować mu osobiście za merytoryczną pomoc, którą okazał mi przy realizacji mojego filmu o ETF-ach, do którego obejrzenia niezmiennie zachęcam. Link znajduje się w prawym górnym rogu. Jeśli chodzi o tematykę poruszanych wykładów, to w znacznej większości dotyczyła ona inwestowania na giełdzie. W szczególności bardzo popularny był temat ETF-ów, które były hitem tej edycji, podobnie jak hitem pierwszej edycji, wydawały się być nieruchomości. Obecnie nieruchomości zeszły trochę na drugi plan.
Ich ceny są już obecnie chyba tak duże, że początkujący inwestorzy, których na spotkaniu było najwięcej, znacznie rzadziej rozważają ich zakupy jako inwestycję ze względu na ograniczenie swoich budżetów. Patrząc z tej perspektywy, bardzo oderwany od rzeczywistości szarego inwestora był jeden z paneli dyskusyjnych poświęcony tej tematyce, gdzie prowadzący potrafił zadać ekspertom pytanie w stylu: masz wolne 4 miliony złotych, w co je inwestujesz? A jeden z owych ekspertów bez namysłu odpalił, że 4 miliony to trochę mało i on by się lewarował, żeby dojść do 8 milionów. A inny z kolei dodawał, że zamiast inwestować w nieruchomości, lepiej je budować i przekonywał osoby obecne na sali, że to wcale nie jest takie trudne. Następny dla odmiany sugerował inwestowanie w akademiki. Jednocześnie wszyscy uczestnicy tego panelu zgadzali się, że na tym rynku, zarówno w roku 2024, jak i w 2025 wciąż czekają nas spore wzrosty cen. Na szczęście było sporo wykładów dla początkujących inwestorów, których tematyką było skuteczne budowanie portfeli inwestycyjnych. Trochę jednak szkoda, że prelegenci zostali tutaj wybrani głównie z klasycznego rynku kapitałowego. W efekcie trochę trudno było im się wyrwać mocniej poza schemat typowego portfela składającego się w 60% z akcji, a 40% z obligacji oraz jego prostych modyfikacji. Jeśli w ich ustach pojawiło się słowo dywersyfikacja, to najczęściej dotyczyła ona włączenia w krąg swoich zainteresowań ETF-ów, przy czym znów najczęściej mieli oni na myśli ETF-y akcyjne lub obligacyjne, a dywersyfikacja miała być głównie geograficzna i sektorowa. Czyli nadal mamy kupować głównie akcje i obligacje, ale z różnych rejonów świata i obejmujące różne gałęzie gospodarki. W programie wystąpień mocno raził kompletny brak tematów związanych z inwestowaniem w kryptowaluty na rynku Forex oraz na rynku inwestycji alternatywnych. Inwestowanie w metale szlachetne, zarówno w formie fizycznej, jak i papierowej, pojawiło się eksplicite dopiero na wystąpieniu wspomnianej pani Doroty Sierakowskiej, która omawiała trochę szerszy temat inwestowania w surowce. Na poprzedniej edycji było trochę lepiej, bo oprócz wystąpień dotyczących właśnie rynku surowców był dedykowany fizycznym metalom szlachetnym wykład panów Chojnackiego i Kwietnia. Dlaczego mówię o tym tak dużo? Ano dlatego, że program Forum Finansów i Inwestycji wydaje się troszkę za bardzo skupiać na akcjach i obligacjach w porównaniu do tego, co mówią inwestorzy w swoich ankietach. Otóż od ładnych kilkunastu lat Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych organizuje tzw. Ogólnopolskie Badanie Inwestorów, w którym ostatnio bierze udział 4-5 tysięcy respondentów. Sam regularnie co roku wypełniam taką ankietę, bo uważam jej wyniki za bardzo wartościowe i pozwalające wyciągać ciekawe wnioski. Tegoroczne Forum Finansów i Inwestycji rozpoczęło się właśnie od wystąpienia wiceprezesa Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych pana Michała Masłowskiego, który zaprezentował wyniki najnowszej ankiety. Był on na tyle uprzejmy, że pozwolił mi wykorzystać zebrane i opracowane przez stowarzyszenie dane, abym mógł Wam je zaprezentować na tym filmie. Jeśli traktować wyniki ankiety jako wiążące dla naszego rynku, okazuje się, że polski inwestor to w zasadzie mężczyzna, bo ponad 92% ankietowanych to przedstawiciele płci trochę mniej pięknej. Bardzo dobrze zgadza się to ze statystykami na moim kanale, w przypadku którego 91,5% widzów to mężczyźni.
Najliczniejszą grupę inwestorów, bo aż 34%, stanowią 40-latkowie, czyli osoby w wieku 36-45 lat. Znów bardzo pokrywa się to z moją widownią, bo u mnie także jest to najliczniejsza grupa, choć odsetek jest trochę niższy, bo wynosi 30%. Drugą pod względem liczebności grupę stanowią 30-latkowie. W badaniu OBI jest ich ponad 28%, u mnie na kanale 25%. Obecnie największą motywacją polskich inwestorów jest oszczędzanie na emeryturę. Mówi o tym aż 36% respondentów. Bardzo ciekawe są zmiany, jakie zaszły w tej kwestii w ciągu ostatniej dekady, bo jeszcze w 2013 roku główną motywacją była dywersyfikacja dochodów, a o emeryturze wspominali tylko nieliczni. Owa emerytura pojawiła się gwałtownie w badaniu z roku 2015. Nie trudno powiązać tego zjawiska z kradzieżą naszych środków z OFE, do której doszło w 2014 roku. Sporo ludzi jasno uświadomiło sobie wtedy, że muszą sami zadbać o swoje emerytury. Jeśli chodzi o wartość naszego portfela, to najwięcej osób, bo ponad 34%, deklaruje poziom 100-500 tysięcy złotych. Na kolejnych miejscach z podobnymi odsetkami w okolicach 19% są portfele o wartościach od 10 do 50 tysięcy złotych i od 50 do 100 tysięcy złotych. Nie trudno zauważyć wzrastającą zamożność inwestorów, bo jeszcze kilka lat temu najwięcej osób deklarowało inwestowanie kwot na poziomie 50-100 tysięcy złotych, a milionerów było jak na lekarstwo. Tymczasem dzisiaj portfele o zasobności co najmniej pół miliona złotych wskazuje aż 14% inwestorów. Chyba najciekawszym pytaniem ankiety było to dotyczące tego, w co inwestujemy nasze nadwyżki finansowe. Niekwestionowanym liderem wciąż są tutaj akcje GPW, których posiadanie deklarowało prawie 79% respondentów. Na drugim miejscu są fundusze typu ETF, na trzecim szeroko rozumiane obligacje, a na czwartym depozyty bankowe. Kolejne miejsca znów zajmują rynki akcyjne. Najpierw zagraniczne, a potem małe spółki rynku New Connect. Dopiero później znajdziemy waluty obce, metale szlachetne, a tuż za nimi kryptowaluty. Zaskakujący jest tutaj bardzo niski wynik nieruchomości, wynoszący tylko 7,9%. Dla mnie osobiście bardzo pocieszające jest to, że polski inwestor wydaje się bardzo rozsądnie zdywersyfikowany, a jednocześnie aż ponad 21% ankietowanych deklaruje posiadanie w swoim portfelu złota i srebra. Dużym zaskoczeniem były dla mnie efekty rozbicia popularności poszczególnych aktywów na grupy wiekowe. Byłem przekonany, że popularność inwestowania w metale szlachetne będzie rosnąć wraz z wiekiem inwestora. Tymczasem trend jest zupełnie odwrotny. Najwięcej miłośników metali szlachetnych, bo ponad 25%, znajdziemy pośród inwestorów w wieku 18-25 lat, a najmniej, bo tylko 13% pośród 60-latków. U najstarszych inwestorów znajdziemy za to najwięcej osób powierzających swoje środki naszej GPW. Owa GPW dominuje zresztą pośród wszystkich grup wiekowych, z tym, że najmłodsi coraz chętniej spoglądają na rynki zagraniczne. Nikogo nie powinien dziwić za to spadający wraz z wiekiem trend popularności kryptowalut. Aż 28% najmłodszych inwestorów deklaruje ich obecność w swoich portfelach, do odmiany rynkiem krypto poważnie interesuje się tylko 4% najstarszych ankietowanych.
Ostatnia dekada pokazała wyraźne wzrosty zainteresowania rynkami zagranicznymi. Jeszcze w 2013 roku akcje spółek z zagranicy miało tylko 6% respondentów, obecnie ten odsetek sięga 31%. Jeszcze większy wzrost popularności odnotowały ETF-y z 5% w 2013 roku do aż 45,6% w roku obecnym. Trudno się temu dziwić, bo dla inwestorów początkujących i średnio zaawansowanych pasywne inwestowanie poprzez dobrze zdywersyfikowane ETF-y wydaje się bardzo rozsądną i stosunkowo bezpieczną strategią. Wciąż w naszych portfelach dominują ETF-y akcyjne, bo ich posiadanie deklarowało aż prawie 95% ankietowanych. Znacznie mniej jest ETF-ów obligacyjnych, tutaj pozytywną odpowiedź dało ponad 29% inwestorów oraz surowcowych, z których pewnie spora część zawiera także metale szlachetne. Tutaj odsetek ankietowanych wyniósł 23,5%. ETF-y stały się więc w Polsce hitem ostatniej dekady. Trudno się temu dziwić, bo nie brakuje argumentów za ich zakupem. Fundusze aktywnie zarządzane mają zawsze zauważalnie wyższe opłaty i wraz z długością inwestycji szybko maleje liczba tych funduszy, które przebijają swoimi wynikami szeroki rynek. Dotyczy to także naszego lokalnego rynku. Bardzo ciekawe dane przedstawi tutaj pan Mateusz Mucha z Beta ETF. Aktywnie inwestujący fachowcy nie mieli żadnych problemów z przebiciem wyników, jakie daje WIG20. Tutaj ten indeks w ciągu ostatniej dekady przebiło 95% polskich funduszy. Tyle, że WIG20 nawet w wersji Total Return i po ostatnich wzrostach nie postawił poprzeczki zbyt wysoko, bo w ciągu 10 lat wzrósł o tylko 11% i nie przebił nawet oficjalnej inflacji. Sytuacja zmienia się drastycznie, gdy spojrzymy na indeksy mWIG40 i sWIG80. W tym przypadku w ciągu ostatniej dekady tylko jeden polski aktywnie zarządzany fundusz zanotował wynik lepszy niż oba indeksy. Jeśli więc zapomnimy o zdominowanym przez państwowe molochy WIG20, zakup ETF-ów opartych o mWIG40 i sWIG80, obu w wersji Total Return, dawał polskiemu inwestorowi możliwość 100% zysków w ciągu dekady i zabezpieczenie swojego portfela przed inflacją, która według wskaźników oficjalnych wyniosła w tym czasie niespełna 45%. Oczywiście jeszcze lepiej wyszlibyśmy inwestując w USA. Przecież SP500 w ciągu ostatniej dekady wzrósł o 150%, natomiast Nasdaq o ponad 250%. ETF-ów na te indeksy jest mnóstwo, są one obecne nawet na naszej giełdzie, więc problemów z takimi inwestycjami nie ma żadnych. Wystarczy tylko założyć rachunek maklerski i dokonać zakupu. I takie właśnie było przesłanie sporej części prezentacji na Forum Finansów i Inwestycji. Ot wrzucić największą część środków w ETF-y na indeksy amerykańskie, drugą część w indeks rynków światowych, a trzecią zostawić na polskiej giełdzie, być może zdywersyfikować nasz portfel jakimś ETF-em obligacyjnym bądź surowcowym. Choć gdy jesteśmy młodzi, to powinniśmy ryzykować bardziej i im więcej wrzucimy w akcje, tym lepiej.
Chłodną głowę w tym wszystkim zachował analityk bankier.pl pan Krzysztof Kolany, który starał się ostudzić trochę nastroje. Słusznie zauważył, że to, iż przez ostatnie 100-150 lat indeksy amerykańskie zachowywały się świetnie, wynika z faktu, że w tym czasie Stany Zjednoczone stały się światowym hegemonem. Wzrost ich indeksów nie wynika więc tylko ze świetnego stanu jej gospodarki, ale także ze statusu dolara oraz faktu, że owa gospodarka eksploatowała i wykorzystywała resztę świata. Swoje znaczenie ma też fakt, że w tym czasie na terenie USA nie było żadnych działań wojennych, czego nie można powiedzieć o reszcie świata. Jednocześnie można wskazać dużo światowych rynków, w których prosta inwestycja w indeks nie dała satysfakcjonujących wyników. Żeby daleko nie szukać, można wskazać na nasz WIG20, który nawet w wersji Total Return w ciągu ostatniej dekady dał zarobić 11%, a w ciągu dwóch dekad 126%. Przykładów takich można podać więcej, ot choćby giełda japońska, gdzie indeks Nikkei 225 wciąż jest obecnie daleko od swoich szczytów z przełomu lat 80. i 90. XX wieku. Zakładanie więc, że włożenie większości swoich pieniędzy w ETF na SP500 czy Nasdaq da nam takie same zyski, jakie dostarczyły te indeksy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat, jest sporym nadużyciem. Zawsze przecież znamy tylko lewą część wykresu, a prawa jest tajemnicą. Oczekiwanie, że trendy obserwowane w amerykańskiej gospodarce w XX wieku będą trwały przez cały XXI wiek, jest naiwnością. Bycie hurra optymistą odnośnie rynku akcji i zalecanie młodym ludziom konstruowanie długoterminowego portfela klasy 80-20 czy nawet 60-40 może skończyć się katastrofą. Stąd cieszy fakt, że polscy inwestorzy ankietowani przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych nie zapominają o takich antysystemowych elementach swojego portfela jak metale szlachetne i kryptowaluty. Warto też pamiętać, że ich obecność w naszych portfelach jest pewnie nawet wyższa niż to wynika z ankiety OBI. Osoby biorące udział w tej ankiecie to inwestorzy w jakimś tam stopniu związani lub zaznajomieni z działalnością Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych. Trudno więc dziwić się, że mają mocniejsze skrzywienie w kierunku rynków akcyjnych, a trochę mniej spoglądają w kierunku inwestycji antysystemowych. Przecież osoba, która ma w swoim portfelu trochę środków na lokatach bankowych, część środków w walutach obcych, jeszcze inną w fizycznych metalach szlachetnych oraz kryptowalutach i być może jakąś kawalerkę na wynajem, też w pełni zasługuje na nazwanie jej inwestorem, który na dodatek w pewien sposób dywersyfikuje swój portfel. Jednocześnie taka osoba pewnie nawet nie wie o istnieniu Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych i przez to nigdy nie weźmie udziału w ich ankiecie. Co nie zmienia faktu, że o istnieniu tego stowarzyszenia warto wiedzieć i jednocześnie zapoznawać się z materiałami oraz artykułami prezentowanymi choćby na ich stronie internetowej. Swoją wiedzę zawsze warto poszerzać i trzeba trzymać rękę na pulsie oraz wiedzieć, co się dzieje nawet na tych rynkach, które w danym momencie nas nie interesują. Dlatego niezmiennie zachęcam Was wszystkich do poszerzania swojej wiedzy i szerszego spojrzenia na inwestycje. Nie wrzucajmy wszystkich swoich środków do jednego czy dwóch koszyków, bo za pewien czas może okazać się, że obstawiliśmy niewłaściwy scenariusz i nie zabezpieczyliśmy właściwie swoich ciężko zarobionych pieniędzy.
Warto też wiedzieć, w jaki sposób możemy dywersyfikować nasze środki. W poszerzeniu tej wiedzy ankieta OBI także może być pomocna. Znalazły się tam bowiem pytania odnośnie źródeł wiedzy dla polskich inwestorów. W przypadku serwisów internetowych największą popularnością cieszą się bankier.pl i stok.pl. W przypadku gazet i czasopism są to Gazeta Giełdy Inwestorów Parkiet oraz Puls Biznesu. Jeśli chodzi o kanały na YouTube o inwestowaniu, największym zainteresowaniem cieszą się DNA Rynków, Doradca TV, Independent Trader, Inwestomat oraz Marcin Iwuć. Tutaj może pojawić się mała dygresja osobista. Otóż w najnowszym badaniu OBI po raz pierwszy pojawiła się możliwość głosowania na kanał Moneciarz. Odbieram to jako ogromny zaszczyt oraz nobilitację, a jednocześnie bardzo dziękuję wszystkim, którzy oddali na mnie swój głos. Co prawda znalazłem się w grupie kanałów o najmniejszej popularności, ale przecież konkurencja była ogromna, a już sam fakt włączenia mojego kanału do badania odbieram jako duży sukces. Być może w przyszłym roku uda się awansować troszkę wyżej. Niezmiennie dziękuję Wam za uwagę i polecam się na przyszłość. Do następnego razu.